Cześć. Słuchacie rozmów płynących. Momentami.
Mówimy tu o tematach niebanalnych.
Takich, które poruszają, zadziwiają, jeszcze inne przychodzą zupełnie niespodziewanie.
Tematy złożone rozkładamy na czynniki pierwsze, a te proste potrafimy nieco skomplikować. Ostatnio słuchając pewnego odcinka podcastu, um, usłyszałam takie, taką historię, anegdotę, pewne zdanie, które bardzo zapadło mi w głowie i miałam względem tego jakieś przemyślenia. I pomyślałam, że powiem Tobie o tym i, i jestem ciekawa, co będziesz, co będziesz na ten temat myślał.
Mhm.
E, mianowicie tak. Pewne, pewne małżeństwo z ponad pięćdziesięcioletnim stażem, czyli całkiem już takim długim, zostało zapytane o to, jaki jest sekret udanego małżeństwa? Jaki jest sekret tego, że są tyle lat razem? Oczywiście, jak to my ludzie, zawsze chcemy najprostszej, możli- naj, najprostszego możliwego rozwiązania, najszybszej możliwej drogi i tego owego sekretu. I małżonka odpowiedziała na to pytanie, że sekretem jest to, że każdy pocałunek, jaki daje swojemu mężowi, traktuje jako ten ostatni.
Hmm.
Tak, i najpierw sobie pomyślałam, kurczę, ale to jest takie dosyć smutne, nie? Takie, takie pesymistyczne, że myślenie w ten sposób, że okej, całuję cię dzisiaj po raz ostatni, to jest nasz ostatni raz. Ale idąc za tym dalej, można spojrzeć na to zupełnie odwrotnie. Ym, bardziej tak, że ten ostatni oznacza pełny, oznacza najlepszy z możliwych, oznacza taki, że ja doceniam, z pełną wdzięcznością podchodzę do tego, że życie mam, życie, życie mam, bo to myślę, że trochę można przełożyć też na to, że to nie tylko o miłości, ale o życiu i o podchodzeniu do życia.
Mhm.
I ja doceniam ten każdy ostatni pocałunek, <clears throat> doceniam każdy ostatni dzień, każdy ostatni moment, jeśli go tak traktuję, i żyję na maksa, całuję <laughs> na maksa, bo jakby nie mając tej takiej perspektywy, że nie pocałowałam ten ostatni raz wystarczająco dobrze, z wystarczającej takiej pełni, z, wystarcza- z wystarczającym uczuciem, um, wdzięcznością i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I, i tak to sobie trochę przełożyłam, że okej, fajnie, jakby tutaj względem małżeństwa, miłości, myślę, że to całkiem niezła porada dla, dla wszystkich ludzi w ogóle szukających miłości czy będących w miłości obecnie w związku. Natomiast to można bardzo przełożyć też po prostu na życie.
No tak. Zaskoczyłaś mnie trochę tą anegdotą, bo nie wiedziałem, czego ona będzie dotyczyć, <laughs> więc muszę teraz skupić myśli. Znaczy tak, to na pewno może odnaleźć się, kiedy rozmawiamy o miłości, o związkach, ale tak jak powiedziałaś, może dotyczyć i bezpośrednio dotyczy życia, dlatego że bardzo często pytamy siebie albo pytamy kogoś innego, co byś zrobił, gdyby to był twój ostatni dzień w życiu.
Tak.
I nagle wtedy wszyscy wymieniają swoje marzenia, nagle mówią o takich rzeczach czasami prozaicznych, ale które im rzeczywiście sprawiają radość. Wbrew pozorom mówią bardzo często o zmianie tego, co robią teraz.
Mhm.
Czyli jeżeli bym zapytał Jana Kowalskiego, to jest twój ostatni dzień życia, co robisz? Na pewno nie powie mi, idę do swojej pracy i przeżywam ten dzień tak jak do tej pory.
Mhm.
Czyli de facto, jak już wiem, że to są moje ostatnie godziny, to nagle wtedy mam tą odwagę, żeby wszystko zmienić.
Tak. Napisać do kogoś, zadzwonić.
Przeprosić.
Tak, bardzo często, prawda? Kiedy, nie wiem, nawet umiera bliska osoba z naszej rodziny, czy, czy w ogóle ktoś, kogo znaliśmy i jest takie, a jeszcze mogłem coś powiedzieć. Mogłem jej powiedzieć, mogłem jej wybaczyć, mogłem z nią porozmawiać, czy mogłam. Tam są niedokończone tematy, które my odkładamy, albo właśnie te takie zmiany, które odkładamy, nie? Te takie przełomy, że dobra, teraz to ja pracuję na maksa, bo to jest ten czas w moim życiu, ja się teraz nie skupiam na miłości, czy na zdrowiu, czy na, nie wiem, zakładaniu rodziny. To są takie przykłady, które mi przyszły do głowy, bo ja teraz na przykład cisnę z karierą, a tamte rzeczy to ja będę kiedyś.
Mhm.
Albo ja coś tam, spełnienie marzeń, jakaś podróż dookoła świata, cokolwiek sobie wymyślimy, to ja kiedyś, to, to na emeryturze. No dobrze, ale jaką masz pewność, że ty w ogóle, że to będzie to kiedyś, że ty w ogóle do tej emerytury dożyjesz?
Często powtarzam to, że dlaczego my zakładamy tak z góry, w sensie, okej, to jest pozytywne założenie, ale dlaczego tak mocno przywiązujemy się do założenia, że my mamy zagwarantowane te minimum osiemdziesiąt lat, śmierć w ciepłym łóżeczku, więc rozkładamy sobie i planujemy to nasze życie w tej perspektywie tych osiemdziesięciu lat w cudzysłowie.
Mhm. Tak, tych wielu lat.
Ale de facto ten czas, który nam tutaj jest dany, to może być dwadzieścia pięć, to może być trzydzieści, to może być pięćdziesiąt lat. My tego tak nie postrzegamy, przez to Nie żyjemy na sto procent.
Mhm. Tylko też myślę, że takie stwierdzenie żyć na sto procent często kojarzy się nam ludziom z takim, to musi być adrenalina, to musi być pełen high, to ja muszę dzisiaj, wiesz, skakać ze spadochronem, na bungee skakać, to ja muszę rzucać wszystko. A to nie to, nie to, nie? Dla mnie na przykład życie na sto procent to jest życie w zgodzie ze sobą i życie w takiej mojej prawdzie. W tym, że właśnie ten mój każdy dzień, który potencjalnie może być ostatnim, tego nie wiem, jest dniem szczęśliwym.
Mhm.
Jest dniem, w którym ja postępuję z wła- zgodnie z własnymi, z własnym sumieniem, z własnymi przekonaniami, w którym ja jestem z ludźmi, których kocham, w którym ja nie mam jakichś niedokończonych spraw na tyle, żebym miała sobie coś do zarzucenia, że ja nie odkładam, to, to jutro, to, to, to jutro to załatwię, to kiedyś tam pogadam, z kimś jestem, nie wiem, pokłócona. W ogóle nie. Jakby, jeżeli się jak takie rzeczy dzieją, jak jakieś kłótnie, czy, czy jakieś w ogóle spory, jakieś kontrasty, bo uważam, że problemów nie ma, tylko kontrasty, to się to rozwiązuje od razu, dzisiaj i nawet nie dla innych ludzi, nie dla świata zewnętrznego i dlatego, że ktoś coś, żeby ktoś o mnie jakoś nie myślał.
Tu i teraz.
W ogóle nie po to, tylko dla siebie. Bo w momencie, kiedy okazałoby się, że mam czas do jutra, albo mam czas jeszcze tydzień, dwa, może rok, a może trzydzieści czy czterdzieści kolejnych lat, bo tego właśnie nie wiem, to ja w każdym momencie mam, mam to przekonanie po prostu, że, że żyję dobrym życiem, że żyłam dobrym życiem i to buduje się po prostu w każdej chwili, w każdym momencie i każdego dnia.
Mhm. Jest taka piękna zasada, nie wiem której filozofii albo której religii, że jeżeli chcesz dobrze spać tej nocy, to przyłóż głowę do poduszki pogodzona z samym, samą sobą, ale też ze wszystkimi ludźmi dookoła, zwłaszcza tymi, na których ci zależy.
Mhm.
Więc to może jest dobra rada, żebyśmy nie kładli się spać w kłótni. Czyli nawet jeśli się z kimś pokłóciliśmy przed tym snem, postarajmy się chociaż nie życzyć tej osobie źle.
Mhm.
To już jest jakiś krok. Tak się zastanawiam, bo mówimy o tym, że gdyby tak było, gdybyśmy wiedzieli, że jutro jest nasz ostatni dzień albo że mamy tydzień, mówisz, czy uważasz, że nasze życie i, i w ogóle życie ludzkości byłoby lepsze, gdybyśmy znali datę naszej śmierci?
Powiedzmy, że ty dzisiaj możesz sprawdzić datę swojej śmierci. Znasz dzień, znasz miesiąc, znasz rok. Wiesz, że zostało ci, nie wiem, na przykład sześćdziesiąt lat. Czy to byłoby dla ciebie okej, czy wolisz jednak żyć z tą niewiadomą? Że to może zdarzyć się jutro, może zdarzyć się za sześćdziesiąt lat.
Wiesz co, myślę, że nie bez przyczyny tego nie znamy.
Mhm.
Jeżeli lepszą opcją i lepszą wersją byłoby to, że mieli, że każdy z nas miałby wiedzieć i <laughs> widziałby nad sobą taką klepsydrę, która, z której po prostu te ziarenka piasku codziennie spadają i widzisz, ile ich zostało. Jeżeli ta opcja byłaby lepsza, rozsądniejsza i po prostu bardziej korzystna dla nas, to pewnie tak by było. A jeżeli my tego nie widzimy i tego nie wiemy, nie wiemy tego i o, ani o sobie, <laughs> ani o naszych bliskich, to z jakiejś przyczyny.
Ja myślę, że tą przyczyną, jak tak patrzę sobie na, na zachowania ludzi i, i często czytam dyskusje pod jakimiś postami na Facebooku, ale też rozmawiam, miałem kilka takich rozmów. Na przykład dlaczego ludzie chodzą wysoko w góry? Jakieś Himalaje, często tracą życie w tych górach. Albo robią rzeczy, których nie musieliby robić, nie musieliby narażać swojego życia.
Mhm.
Nie wiem, opłynięcie kajakiem ziemi dookoła, przepłynięcie jakichś tych naj, największych oceanu wzdłuż i wszerz, wyjście na najwyższą górę na Mount Everest, skoczenie bez spadochronu albo z czymś tam, no, no wszystko, co, co możesz sobie wyobrazić, nurkowanie z rekinami jakimiś, wszystko.
Wokół Ziemi.
Po co ludzie to robią? I mam wrażenie, że gdybyśmy znali tą datę śmierci, to ta śmierć byłaby bardziej namacalna i my byśmy mniej ryzykowali, a przez to ludzkość zbiorowo, ale indywidualnie mniej by osiągnęła. Nie szłaby do przodu. Bo dzięki temu, że my tej daty śmierci nie znamy, to po prostu ryzykujemy. Tak jak czytałem w książce Homo Deus, krótka historia jutra, gdzie tam um, autor, profesor z Izraela porusza wątek tego, że dzisiaj jednym z projektów ludzkości jest nieśmiertelność. Na drugą nóżkę on mówi o tym, że no ale jeżeli my będziemy wiedzieli na przykład, że możemy sobie zapewnić nieśmiertelność poprzez to, że e, potrafimy siebie naprawiać, czyli utrzymać nasze ciało jak niczym samochód w dobrej kondycji, czyli to jutro ten koniec nie nastąpi nigdy.
Mhm.
To my nagle stracimy tą naszą, to naszą, to nasze ryzykowanie. Nie będziemy potrafili ryzykować. Będziemy się bali.
Mhm.
Nie, nie sięgniemy po te marzenia wbrew pozorom. Czyli ta, ta wiedza nas ograniczy. I okej, przeżyjemy może dłużej, ale czy lepiej? Czy rzeczywiście szczęśliwi?
No właśnie,
Nie wiem, czy w dobrą stronę skierowy poszła ta dyskusja, bo nie wiem, jakie, jakie miałaś założenie, ale
słuchaj, od miłości do śmierci nagle przeszliśmy, ale myślę, że to jeszcze, jeszcze możemy powrócić.
w dramacie Szekspira.
Tak, jeszcze możemy powrócić absolutnie, więc może nie tak dramatycznie, może nie dramatyzujmy.
Mhm.
Natomiast w tym, co mówisz, myślę, że jest bardzo dużo, dużo racji, bo faktycznie człowiek jest gdzieś tam zdolny do ryzyka i ma w sobie tę odwagę z tego powodu, że chyba trochę wierzy w, nie, nie w nieśmiertelność, ale w tę, w tę swoją taką mm, przewagę, w to, że w tę swoją moc, siłę, że może, że może dużo. I, i dlatego się gdzieś tam też um, decyduje na, na, te, na tego typu w ogóle ekstremalne lub mniej, bo to nawet nie mówimy o tych takich totalnie ekstremalnych rzeczach, bo czasem myślę, że dla każdego to ekstremum może być po prostu innej rangi i może być po prostu czymś innym. Natomiast to, co sobie pomyślałam, to jak zacząłeś o tym opowiadać, że mogłoby być tak, że znając datę swojej śmierci, po prostu dzień przed nagle wszyscy by szaleli i, i, i że tak powiem, już tutaj ryzykowali na maksa. No oczywiście trochę z, z uśmiechem na ustach to mówimy. No ale może od tej mm, śmierci odejdźmy, bo powiem szczerze, że mówiąc, zaczynając w ogóle ten temat, nie spodziewałam się, że podejdziemy w... Tak, tak, że pójdziemy w tą stronę.
<laughs> To jest właśnie, to jest właśnie to, że nigdy nie wiesz, w którą stronę pójdzie dyskusja i rozmowa.
To prawda, to prawda. Czasem są to jakieś e, czarne, jak w tym przypadku ciemne zakamarki. E, Bardziej chciałam skierować tę rozmowę na temat wdzięczności.
Mhm.
Bo trochę o tym zaczęliśmy, trochę, trochę gdzieś tam wstępnie powiedzieliśmy, że no warto być wdzięcznym za dzisiejszy dzień i tak dalej. Tylko ja myślę, że temat wdzięczności jest często bardzo traktowany tak po macoszemu. Na zasadzie dobra, bądź wdzięczny, dobra, wypisz sobie tam pięć rzeczy dziennie, za które masz, za które jesteś wdzięczny, bo to ci pomoże, będzie lepiej. To, no tak, bądźmy wdzięczni, nie? Bądźmy wdzięczni za to, że w ogóle dzisiaj jesteśmy, że słońce świeci i tak dalej. A mam taką trochę teorię, że, że ta wdzięczność jest naprawdę bardzo ważna i może już jest czasem, czasem takim słowem wyświechtanym, takim już, które, którego nie traktujemy zupełnie na poważnie, a, a myślę, że jednak powinniśmy, bo bycie wdzięcznym to nie jest tylko mówienie sobie, że a, bo jestem wdzięczna, tylko to jest czucie, że ja jestem wdzięczny za to w ogóle, za moje życie. I wtedy trochę mniej, by the way, boimy się mm, jakichś złych rzeczy, które nas mogą spotkać. Mniej w ogóle doświadczamy złych rzeczy, bo ich nie przyciągamy e, i mniej boimy się nawet samej śmierci, jeżeli jesteśmy wdzięczni za to, co nas tu spotyka.
Ja, ja myślę, że ta wdzięczność jest wyświechtanym słowem też dlatego, że my bardzo często słyszymy yy, Ciesz się z tego, co masz, bo inni mają gorzej.
O, tak.
I to jest klucz do tego, w sensie, że aha, to ja mam być wdzięczny, mimo że na przykład coś mi nie leży, ale mam być wdzięczny nie dlatego, że kurczę, to i tak jest w sumie do, dużo, czyli nie w takim pozytywnym sposobie myślenia o tej wdzięczności, tylko, tylko argumentem do tej wdzięczności jest to, bo może być gorzej.
Mhm. Mhm.
A to nie jest argument. Na przykład dla mnie, jako dla młodego człowieka, kiedy to słyszałem jako dziecko, to nie był argument, no bo okej, no zawsze się znajdzie ktoś, kto ma być go-, kto ma gorzej, ale to nie jest argument do wdzięczności z mojej strony.
Tak, ale to są jeszcze te dwa aspekty, że bo ty możesz mieć gorzej, zawsze możesz mieć gorzej, albo właśnie bo inni już mają gorzej, więc ty się ciesz, że masz tak, bo inni mają gorzej. I to jest trochę takie atawistyczne, nie? Że dlaczego ja mam się cieszyć i moją, moim powodem ma być to, bo inni mają gorzej? Nie, ja mam się cieszyć, bo ja mam tak, jak mam, bo jest tak, jak jest. To jest też związane z tematem akceptacji.
Mhm.
Ja akceptuję miejsce, w którym ja jestem i chcąc osiągnąć jeszcze więcej w życiu, czy z takich kwestii w ogóle już materialnych, to, to nawet bym nie wchodziła w to, ale, ale że, że gdzie ja chcę być, do czego ja chcę dążyć, jakim człowiekiem ja chcę być w życiu, jak ja chcę podchodzić do życia, kim się chcę otaczać, bo myślę, że to są te ważne rzeczy i te ważne wartości. Um, I wychodząc z założenia, no dobra, to jestem wdzięczny, że dzisiaj siedzimy, czy wdzięczna, że dzisiaj siedzimy tu razem, rozmawiamy, jest fajnie, no bo w sumie inni to, to, to nie siedzą, bo w sumie inni to, nie wiem, są w pracy, bo w sumie inni to mają gorzej. No nie, no, no nie, nie z tego, nie z takiej intencji yy, myślę.
No tak, i myślę, że właśnie dlatego wiele osób tak podchodzi z taką bagatelizacją do tego. Tak bagatelizuje to, no bo gdzieś zostaliśmy wychowani na tym fundamencie, ale jeżeli mówimy o wdzięczności, o tych małych rzeczach, przypomniała mi się jedna anegdota.
Mhm.
Kiedy siedzieliśmy w tym pokoju i robiliśmy pierwsze podejście do wspólnej medytacji. Był taki czas. Pamiętam, yy, robiliśmy medytację wdzięczności właśnie.
Tak.
I to było już tam godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści, e, jakiś kwiecień, więc już było mocno ciemno, prawie jak w środku nocy.
Mhm.
I ja tak sobie, moja pierwsza myśl była taka, no okej, no dobra, mam wymieniać te rzeczy, za które jestem wdzięczny z tego dnia.
Mhm.
No to co ja wymienię? Jedną, dwie, trzy, takie główne rzeczy, które pamiętasz, bo one po tym całym dniu ci zostały w głowie.
Mhm.
Ale później już po tych pierwszych, yy, po tym pierwszym czasie, kiedy się śmialiśmy, bo to wiadomo jest sytuacja, kiedy dwie osoby siedzą w pokoju, leci jakaś yy, muzyka <laughs> i mamy siedzieć i myśleć, to się, to się tak dzieje.
Nie no dobra, powiedzmy sobie, że medytacja może być, medytacja może być bardzo y, miła, <laughs> zabawna też, ale tak.
Zabawne.
taka, takim po prostu dobrym momentem. E, natomiast no, my to tutaj jeszcze określiliśmy takim, że tak powiem, nastrojem wyjątkowym, więc faktycznie troszeczkę się pośmialiśmy przy okazji, ale, ale później udało nam się faktycznie wejść w tę medytację taką już dobrą.
I to było zabawne.
Mhm.
Tak, i właśnie jak weszliśmy już w to i nagle było te piętnaście minut takiego realnego czasu odłączenia.
Tak.
I ja tak zacząłem sobie iść od samego poranka przez cały dzień. I tak już naprawdę przypominając sobie panią, którą spotkałem w windzie i z którą miałem miłą rozmowę i jakieś tam wymieniliśmy uśmiechy, przez dobre ciastko, które zjadłem w piekarni, przez y, ciekawy, inspirujący wywiad, który obejrzałem, czyli takie bardzo małe rzeczy, o których nie pamiętałem nawet, że je robiłem w trakcie tego dnia. I nagle ta lista zaczęła mi się tak wydłużać, że z tych czterech rzeczy, o których myślałem na początku, zrobiło się kilkadziesiąt, nie wiem, trzydzieści różnych rzeczy.
Mhm.
I wtedy poczułem taką realną radość. Mimo że teoretycznie tego dnia nie zrobiłem nic wielkiego. To był dzień taki jak każdy inny.
No właśnie, bo to jest też tak, że my się często doszukujemy rzeczy dużych. Czyli co się wydarzyło w ostatnim czasie takiego dużego, nie? Co u ciebie dobrego, co u ciebie dużego, jakie zmiany. I szukamy tych takich dużych e, właśnie chwil, <laughs> dużych momentów. A nie o to chodzi. Znaczy w życiu i tak pamiętamy później po czasie faktycznie te momenty, a nie wszystko, bo po prostu nasz umysł nie jest w stanie zapamiętać wszystkiego, a szczególnie jeżeli są to rzeczy powtarzane, czy właśnie jakieś niewybijające się za bardzo emocjonalnie, no to faktycznie trochę gdzieś tam nam to znika, chociaż też jest coś takiego, że mm, pamiętamy momenty, czy pamiętamy słowa, zdania, jakieś dziwne czasem sytuacje, które, ym, które po prostu jakoś z nami zarezonowały. Z jakiegoś dziwnego przypadku, przyczyny, że y, czasem nie wiemy, na przykład, nie wiem, może być jedna sytuacja, w której byliśmy razem i wiesz, ja zapamiętam to tak, bo Jezu, no bo tam się coś zdarzyło, bo ty coś powiedziałeś, Adrian, bo, bo tam coś ten, a ty do mnie na przykład mówisz, serio? Ja jakoś tak tego nie pamiętam, albo w ogóle nie pamiętam tej sytuacji. I to, że ja ją zapamiętałam, to z jakiejś przyczyny, bo wzbudziła we mnie albo jakieś konkretne emocje, albo ze mną zarezonowała, albo coś we mnie, wiesz, nawet wzbudziła, że mm, coś nie tak, coś, coś, coś jakoś mnie to dotknęło, uderzyło. Więc yy, wracając do wdzięczności, myślę, że tak, za małe rzeczy jak najbardziej, dostrzeganie małych rzeczy jak najbardziej, ale też kwestia druga, dostrzeganie też dużych rzeczy, czyli to, że my w ogóle jesteśmy, to, że mamy rodziny, to, że mamy przyjaciół, to, że mamy pracę, to, że mamy zdrowie. Zdrowie jest dopiero gdzieś tam szanowane dużo bardziej i tak jesteśmy wdzięczni, kiedy nam się trochę nóżka powinie, kiedy nam się kolanko y, złamie, albo kiedy nam się y, coś zdarzy, że nawet boli ząb po prostu danego dnia i nagle wtedy widzimy, kurczę, jednak jak człowiek jest zdrowy, to, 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 to wszystko można. Wtedy można wszystko.
Ciekawy jest ten wątek, yy, okej, czyli bądźmy wdzięczni i za te, i za te rzeczy, ale że rzeczywiście pamiętamy tylko o tych dużych, I nagle, jeżeli ich, ich już nie ma, to wpadamy teoretycznie w taką stagnację.
Mhm. O tych, o tych znaczących po prostu.
I teraz wracając do pocałunku, jesteśmy mega wdzięczni, kiedy on mnie pierwszy raz pocałował. To jest duża rzecz.
Mhm.
Ale to, że on mnie po pięćdziesięciu latach pocałował, nie zwracam na to uwagi. A może powinienem.
Tak.
Bo to jest, to, no nie można tego porównać. Wiadomo, że większe motyle w brzuchu są, kiedy jest to pierwszy pocałunek, ale po pięćdziesięciu latach to też możemy być za niego wdzięczni.
No tak, tak.
To jest jakby tak nawiązanie, chciałem to nawiązać do tych pocałunków i tych dużych i małych rzeczy.
Myślę, że zdecydowanie.
Pamiętajmy o tym pierwszym, ale za tym też bądźmy wdzięczni.
Mhm. Ale też właśnie e, dajmy dużo uważności dla tego pierwszego i dla tego, dla tego po pięćdziesięciu latach, nie? To odnosząc do, do czasu, no oczywiście, że to, że to się też po czasie zmienia. Natomiast y, faktycznie, że czasami tak sobie myślimy, że już pewne rzeczy są dla nas, stają się dla nas po prostu oczywiste, naturalne. To, że jesteśmy, to, że jest z nami rodzina, to, że tak jest, to, że tu jestem, to, że to mam. No tak wiadomo, prawda? Dzisiaj trochę, myślę, bardzo filozofujemy, ale też może, może z kimś równie bardzo to zarezonuje i może wywoła też jakieś emocje właśnie skupiające się na wdzięczności, na docenianiu tego, co mamy, albo wręcz przeciwnie, nie? Bo czasem jest tak, że możemy pomyśleć sobie, dobra, ale ja już jestem wdzięczna, spoko, ja już to mam, już to robię, jest mi okej, widzę też efekty tego w moim życiu, bo to się przekłada gdzieś tam na to, że po prostu jest lepiej. Jeżeli ja skupiam swoją uwagę na tym, że, że, jest, że, że ile ja mam, ile ja dostrzegam, ile ja widzę, to to rośnie. No zawsze tak powtarzam już teraz, że skupiasz swoje, skup, skupienie swojej uwagi na tym, na konkretnej rzeczy, jakby sprawia, że ta rzecz rośnie.
To za co jesteś wdzięczna?
Mm. Dzisiaj jestem bardzo wdzięczna za to, że świeci słońce, bo, bo lubię, gdy świeci słońce, mimo że w naszym mieszkaniu jest bardzo gorąco. Jestem wdzięczna za, za swoją pracę, którą lubię, ale która daje mi też dużo takiej wolności i sprawia, że, że mogę realizować na przykład podcast i mam na to siłę i energię. I jestem wdzięczna za to, że, że, że możemy po prostu ze sobą rozmawiać i że to wnosi też wartość, myślę, że i dla nas, i dla innych.
Tak, a ja... Mm, to u mnie, jak tak popatrzę na swoje cztery lata, bardzo mocno ewoluowało. Bo kiedyś byłem wdzięczny za właśnie te duże rzeczy, to znaczy jak coś zrobiłem, jak dopiąłem jakiś projekt konkretny, wydałem, wypuściłem to w świat, albo jak coś dostałem namacalnego. A teraz Takie rzeczy są dla mnie nieważne, materialne, ale naprawdę czuję wdzięczność za ludzi, których mam wokół siebie.
Mhm.
I tak ja w poprzednim odcinku bardzo mocno znowu wtedy poszedłem w ludzi i teraz znowu yy, naprawdę czuję tą wdzięczność za ludzi, bo te relacje i te rozmowy gdzieś są czymś najcenniejszym, co możemy, co możemy dostać w życiu.
Taką wymianą między sobą, nie?
Wymianą, ale też takim...
Wymianą.
Mm, wtedy masz dopiero poczucie, że jest dobrze.
Mhm.
Że masz do kogo się zwrócić, że możesz dostać yy, ten, ten uśmiech zwrotny. I nie wiem, wtedy po prostu masz takie poczucie, że jest dobrze.
No tak, bo czasem jak sam ze sobą, mm, powiedzmy, jesteś i, i nie jesteś w stanie, nie wiem, poprawić swojego samopoczucia i tak dalej, to jednak zwrócenie się do przyjaciół, zwrócenie się do kogoś, kto po prostu nawet wysłucha, nie mówiąc nic albo nie dając na siłę rad, czego <laughs> unikajmy naprawdę, jeżeli są to rady nieproszone.
A kiedy masz rzeczy, to niekoniecznie.
I wtedy po prostu, wtedy po prostu czujemy, że to, że to ma sens. Tu się zgadzam. Ludzie są ważni.
Ten odcinek będzie może troszkę krótszy, ale to też nie jest nic złego. A chcę go zakończyć a, jedną zwrotką z mojej ulubionej piosenki. Jednej z moich ulubionych, też ją pewnie znasz.
No znam, znam.
Od razu o niej pomyślałem, kiedy zaczęliśmy o wdzięczności. I myślę, że ona powinna tu wybrzmieć. E, czyli piosenka Igora Herbuta pod tytułem Wdzięczność właśnie. Bo ona jest tak prawdziwa. Jak ja mam gorszy dzień, to właśnie jej słucham. I może wy też posłuchajcie, kiedy ten gorszy dzień macie. I Igor śpiewa tam właśnie w taki sposób. Nie czekaj z wdzięcznością na nic wielkiego. No właśnie. Bądź wdzięczny, a wszystko stanie się wielkie. Czyli wtedy te małe pocałunki będą miały ogromną moc. Gdy przestałem czekać na coś ważnego, to nagle wszystko stało się ważne. I nagle wszystko stało się ważne.